Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj o reformie oświaty w Polkowicach rozmawiać będę z panią Mariolą Kośmider, przewodniczącą zespołu do spraw reformy oświaty w Polkowicach, tak?
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu. Tak, przewodnicząca zespołu do spraw reformy oświaty w gminie Polkowice.
Pani przewodnicząca, to w takim układzie, może tak, najpierw dwa dni temu prezydent podpisał ustawę o, o reformie oświaty, więc y, mimo że niewiele osób miało złudzenia, to jednak już teraz na sto procent wiadomo, że y, klamka zapadła, to dobrze?
<laughs> No nie mnie oceniać samą ustawę i zapisy tej ustawy, aczkolwiek czekając na podpis prezydenta miałam nadzieję, że jakieś refleksje przy czytaniu pan prezydent wyciągnie i że jednak to tempo wprowadzania oświaty zostanie co najmniej zwolnione, bo tak jak kiedyś powiedziałam, największym tu wrogiem, przeciwnikiem wszelkich zmian to jest tempo, to jest czas wprowadzania, ten czas jest bardzo krótki. Ale przewodniczącą zespołu do spraw reformy oświaty nie jestem od dwóch dni, tylko od miesiąca września, bo już wtedy samorząd nas, a właściwie przewodniczący Rady i burmistrz Polkowic zdecydowali o utworzeniu tego zespołu, ponieważ, przewi- ponieważ przewidując to, że reforma zostanie wprowadzona i nowe prawo oświatowe zostanie wprowadzone, szybciutko przystąpiliśmy do pracy. I tak nad zmianami, wykształceniem tego nowego modelu sieci szkół w gminie Polkowice dostosowanego do zapisów ustawy pracowaliśmy od września i właściwie dzisiaj możemy już występować z informacją do naszych mieszkańców.
Można powiedzieć, że, <clears throat> że ta reforma to na pozór wydaje się prosta, tak? Gimnazjum nie ma, są ośmioletnie szkoły podstawowe, zwłaszcza że już kiedyś były, więc nie jest to taka zupełna nowość. <clears throat> Wystarczy zamienić gimnazja na podstawówki i to już. To tak jest rzeczywiście.
<laughs> No, no nie tak do końca. No niestety samorządy w całym kraju będą y, miały ogromny problem, ogromny problem z prowadzeniem w tak szybkim tempie y, nowych zmian w, w, w oświacie i przede wszystkim dostosowania budynków, pomieszczeń, y, przygotowania kadry do wprowadzenia tych y, zmian. Tu w Polkowicach będziemy robić wszystko, żeby zmiany były jak najmniej bolesne, żeby przede wszystkim zadbać o dzieci, o bezpieczeństwo dzieci i dobry start w nowym roku dwa tysiące siedemnastym.
O spokój rodziców, którzy będą przekonani o tym, że dzieci naszych polkowiczan chodzące do szkół polkowickich będą czuły się bezpiecznie i zdobywały taką wiedzę, która co najmniej ich umiejętności, ich kształcenie, które właściwie dopiero przy maturze za lat sześć siedem okaże się, będzie dobre. Przygotujemy, również zadbamy o, o polkowickich nauczycieli, o kadrę niepedagogiczną, żeby wszystkim stworzyć to bezpieczeństwo. Będziemy się wsłuchiwać właśnie w te oczekiwania mieszkańców i stąd w przyszłości niedalekiej będą też spotkania.
Zanim przejdziemy <clears throat> do takich już bardzo konkretnych rzeczy, to jeszcze chciałam zapytać, bo tak mi się wydaje, że najtrudniejszy ten okres, chyba, tak mi się wydaje, no z mojej perspektywy, najtrudniejszy ten okres przejściowy, kiedy jeszcze funkcjonują klasy gimnazjalne, najpierw dwie, potem jedna, i, <clears throat> a równocześnie już funkcjonują ośmioletnie, zaczynają funkcjonować ośmioletnie szkoły podstawowe. Czy na ten szczególny czas już są wypracowane no, takie założenia?
Przez te kilkadziesiąt godzin od prawie czterech miesięcy, w których przepracowany został polkowicki model systemu oświaty, braliśmy pod uwagę wiele, wiele możliwości i rozwiązań. W zespole pracowali i pracują nadal pracownicy urzędu z panią burmistrz Renatą Dębek, radni. Zaprosiliśmy do współpracy dyrektorów wszystkich szkół. Odbywały się spotkania, odbywały się szkolenia, odbywały się spotkania również z ekspertami, którzy analizowali nasze propozycje najlepszego modelu dostosowania tutaj do polkowickiego dotychczasowego systemu. Proszę Państwa, to jest ten okres właśnie taki przejściowy, bardzo istotny. Ten okres przejściowy dwa siedemnaście dwa dziewiętnaście właściwie jest najistotniejszy, ponieważ, tak jak Pani powiedziała, część dzieci jeszcze będzie uczestniczyła w starym systemie nauczania, dlatego też również w tym czasie będą obowiązywały, stety albo niestety, dwie ustawy, stara i nowe prawo oświatowe, czyli te ustawy wprowadzające do nowego prawa oświatowego, który podpisał prezydent dwa dni temu. Przygotowując ten model, o którym za chwilę porozmawiamy, wzięliśmy między innymi albo przede wszystkim pod uwagę ten potencjał, który posiadamy w gminie Polkowice.
Tylko tak dla informacji, przez ostatnie cztery lata, właśnie w ostatnim tym czasie, w ostatniej kadencji dwa czternaście dwa siedemnaście, na funkcjonowanie oświaty gmina Polkowice przeznaczyła sto pięćdziesiąt dwa miliony złotych. To są ogromne pieniądze, biorąc pod uwagę, że subwencja z budżetu państwa to jest tylko sześćdziesiąt kilka milionów, pozostałe ponad osiemdziesiąt to są środki inwestowane z budżetu gminy Polkowice. Dlatego też te placówki nasze polkowickie wyglądają tak pięknie, jak wyglądają. Gimnazja są wyposażone fantastycznie, posiadają świetne laboratoria, posiadają świetne pracownie, posiadają świetne zespoły sportowe. Dlatego też jest tak istotnym, żeby biorąc pod uwagę nowy model, wykorzystać to, co do tej pory zostało y, zrobione, zainwestowane i przede wszystkim to, co się sprawdziło. Piękne budynki, ale również doskonała kadra, świetne, posiadająca świetne kwalifikacje, ponieważ przez te lata również inwestowaliśmy i inwestujemy jako samorząd w doskonalenie kadry. To jest około półtora miliona w ciągu tych ostatnich właśnie lat po to, żeby te kwalifikacje były dobre, żeby dzieci mogły uczyć się języków, żeby w gimnazjum obecnie, tak jak w dwójce, właśnie ten system ym, dwujęzykowego nauczania był. To chcemy wykorzystać w nowym modelu.
No właśnie, no to może już teraz trochę konkretniej o tym modelu. Pamiętam jeszcze <laughs> doskonale czas, kiedy w Polkowicach funkcjonowały szkoły podstawowe i, i, i zespół szkół. Tych szkół podstawowych było cztery. To jak to będzie wyglądać po zmianie?
Zacznijmy może właśnie od gimnazjów, bo, bo, bo tak ogólnie w kraju, w mediach mówi się o wygaszaniu gimnazjum. W tej ustawie nowej Prawo oświatowe jest wiele, wiele bardzo różnych rzeczy, ale praktycznie przede wszystkim mówi się o wygaszaniu gimnazjum. Jak będzie wyglądało u nas? W Polkowicach funkcjonują dwa gimnazja, jeden i dwa. Nowe prawo oświatowe zakłada wygaszanie gimnazjum, czyli poprzez ich likwidację z roku na rok lub przekształcanie w inne typy szkół. Wykorzystaliśmy ten drugi zapis, który pozwoli nam na przekształcenie w inny typ szkół, w szkołę podstawową. W przypadku gimnazjum y, numer jeden y, włączenie do szkoły podstawowej numer trzy. W przypadku gimnazjum numer dwa przekształcenie w nową szkołę podstawową numer cztery.
To jest, <clears throat> przepraszam, to jest tak jakby administracyjnie, a w praktyce jak to będzie wyglądać, bo no, rodzicom, rodzic sobie zadaje pytanie, to jak to moje dziecko będzie chodzić do szkoły?
Jasne. Jasne.
Zaczyna, zaczyna od pierwszej klasy w gimnazjum numer jeden? Nie, w, w, zaraz. W gimnazjum numer dwa już zaczyna od pierwszej klasy, tak?
Po kolei.
Gimnazjum numer jeden zostaje włączone do szkoły podstawowej numer trzy.
Czyli dwa budynki i jedna szkoła.
Co oznacza, co oznacza, że szkoła podstawowa numer trzy będzie administrowała dwoma budynkami, a nauczyciele, pracownicy wygaszanego gimnazjum stają się z automatu, z ustawy, pracownikami szkoły podstawowej numer trzy. Dotychczasowi uczniowie szkoły podstawowej numer trzy będą nadal w rocznikach od pierwszej do szóstej klasy uczyć się w budynku szkoły numer trzy, a uczniowie klasy siódmej i w przyszłym roku ósmej będą korzystać z tego fantastycznego wyposażenia gimnazjum numer jeden i tam będą kontynuować naukę aż do ukończenia szkoły podstawowej yy, ośmioklasowej.
Chodzi się. Mhm.
W przypadku gimnazjum numer dwa to wygaszanie gimnazjum będzie przebiegało w inny sposób, w, poprzez przekształcenie tego gimnazjum w szkołę podstawową numer cztery. W ostatnich tygodniach zespół wraz ze wszystkimi dyrektorami pracował nad nowymi obwodami w gminie Polkowice i te nowe obwody zafunkcjonują już od września tego roku. Ale, co jest bardzo ważne, tylko nabór do pierwszych klas w przyszłym roku szkolnym, czyli we wrześniu dwa tysiące siedemnastego, będzie odbywać się w, na podstawie już nowych, nowych obwodów. Ale pozostali uczniowie w żaden sposób nie zostaną wyrwani ze swojej grupy rówieśniczej, ze swoich szkół. Ale będzie musi-, istniała taka możliwość, i to wynika z artykułu sto trzydziestego ustawy Nowe Prawo Oświatowe, że na wniosek rodziców część dzieci, które w tej chwili uczestniczą w systemie nauczania w obecnych szkołach, będą mogły przejść do nowej szkoły numer cztery, która będzie znajdowała się w gimnazjum obecnym numer dwa przy ulicy Hubala. Więc zakładamy, że w gimnazjum obecnym numer dwa, czyli od września w szkole podstawowej numer cztery z oddziałami gimnazjalnymi, będzie nabór do pierwszej klasy wobe-, y, według nowych obwodów, a w pozostałych klasach od dwa do siedem będą uczestniczyli uczniowie, których rodzice na swój wniosek i za, za zgodą będą chcieli Te dzieci przenieść do nowej szkoły, choćby z tego powodu, że jest blisko bardzo dużego, jest na bardzo dużym osiedlu, jak jest osiedle Hubala, również z tego powodu, że jest to pięknie wyposażona, doskonała, nowoczesna szkoła i wielką przyjemnością jest tam pobieranie nauki.
Można powiedzieć, no, czyli tak, takim językiem potocznym, nowe rejony, bo, bo pani mówi pewnie fachowo o obwody, tak.
Obwody, tak, tak.
Normalnie tak między ludźmi się najczęściej mówi nowe rejony, na nowe rejony podzielona, podzielone Polkowice, dzieci według tych rejonów od września do szkół. Pewnie dla większości dzieci to nie będzie duża zmiana, do, do, mówię o pierwszych klasach, tak? Bo reszta tak jak chodziła.
Dokładnie. Właśnie to jest bardzo istotne. Tylko na wniosek rodziców i za zgodą rodziców dzieci będą mogły być przeniesione do nowej szkoły numer cztery, do czego bardzo zachęcam.
Gimnazjum numer dwa chyba przeżyje w takim razie jakby najbardziej rewolucyjną zmianę, bo, bo o ile gimnazjum numer jeden to tak można powiedzieć ewolucyjnie, tak? Są, są, są klasy, no, gdyby liczyć na podstawówkę dziewiąte, ósme i teraz po prostu młodsze w budynku, najmłodsze w trójce, czyli tak jak było, natomiast gimnazjum numer dwa zmienia zupełnie charakter, Z, bo pojawią się dzieci naprawdę małe.
Pojawią się, pojawią się dzieci małe, dlatego też będziemy dostosowywać w pewnej części sam budynek do przyjęcia tych dzieci najmłodszych. Myślę, że warto jeszcze dokończyć ten temat, bo jeszcze mamy dwie pozostałe szkoły podstawowe, w których jedynkę i dwójkę, jedynkę i dwójkę, w których też od września pojawią się uczniowie klasy siódmej, a za rok uczniowie klasy ósmej.
No, myślałam, że wy. No tak, tam więcej.
Więc ponieważ założyliśmy, że wszystkie dzieci z gminy Polkowice mają mieć te same szanse i możliwość podjęcia nauki w klasie siódmej, w przyszłym roku ósmej, z wykorzystaniem właśnie tych pracowni, tych laboratoriów i tej wiedzy i kwalifikacji nauczycieli, które posiadają nauczyciele gimnazjalni. Dlatego też uczniowie klasy szkoły podstawowej numer jeden będą w klasy siódme, podejmą naukę właśnie w, w obecnym gimnazjum numer jeden od września, a uczniowie klasy siódmej szkoły podstawowej numer dwa podejmą od września naukę w klasie siódmej w obecnym gimnazjum numer dwa. Także wszystkie dzieci, które wejdą w nowy system oświaty, czyli Poprzez przejście do klasy siódmej i w przyszłym roku ósmej, co najmniej w tym okresie przejściowym do wygaszenia gimnazjum i dostosowania szkół podstawowych poprzez wyposażenie ich w odpowiednie pracownie, laboratoria wynikające z potrzeb nowego systemu oświaty, będą korzystać z tych dwóch budynków, które są doskonale wyposażone i przygotowane do przyjęcia również tych dzieci starszych.
Czyli wszyscy uczniowie siódmych i ósmych klas zmienią miejsce nauki w momencie przejścia do tej siódmej i ósmej klasy, przynajmniej w tym okresie przejściowym, tak? Dobrze zrozumiałam, bo to
Co najmniej w tym, bardzo dobrze, co najmniej w tym okresie przejściowym, nawet trudno powiedzieć, że zmienią miejsce, bo te dzieci skończą szóstą klasę w szkole podstawowej i tak w no, według starego systemu poszłyby do gimnazjum, w tej chwili będą pobierały naukę w budynkach, które są do tego celu dostosowane.
poszłyby do gimnazjum. To, co budzi, to co środowisko nauczycielskie niepokoi, no wiadomo, każdy, każdy jednak martwi się, o, po prostu zwyczajnie, każdy z nas martwi się o swoją pracę, to, to jest to, jak będzie, jak będzie funkcjonować ta szkoła z punktu widzenia nauczyciela i etatów nauczycielskich. Czy już, to znaczy, czy są, czy będą ludzie tracić pracę, wprost nazywając rzeczy, jak to będzie wyglądać, czy już można coś na ten temat powiedzieć?
Na ten temat w tej chwili y, trudno powiedzieć, aczkolwiek ten pierwszy ruch, który został przeprowadzony i zaproponowany, czyli wygaszenie poprzez przekształcenie czy włączenie do szkoły y, i z automatu nauczyciele i pracownicy stają się pracownikami tych nowych szkół, szkoły podstawowej numer trzy i nowej szkoły podstawowej numer cztery, jest już dobrym startem do tego, żeby mówić o zabezpieczeniu jak największej grupy, być może całej grupy yy, nauczycieli i pracowników. Ale o tym jest za wcześnie mówić. Dlaczego? Dlatego, że poza podpisaną ustawą nie ma ani yy, rozporządzeń i innych aktów wykonawczych do ustawy, nie ma pełnej podstawy programowej, nie ma przede wszystkim to, co jest najważniejsze, siatki godzin. Bo w momencie, gdy do końca dyrektorzy szkół, samorząd będzie wiedział, czego się będą uczyć dzieci, jakich przedmiotów, w jakim wymiarze godzin, przez ile dni w tygodniu, wtedy dopiero można mówić, jaka grupa nauczycieli będzie maksymalnie wykorzystana, A kogo trzeba będzie doskonalić, które osoby trzeba będzie podnosić, zmieniać kwalifikacje, żeby dostosować do nowego systemu.
Mhm. Czyli, o, <clears throat> czyli, obra, czyli obra...
Niestety nie jest to od nas zależne, nie mamy żadnego wpływu na zapisy ustawy, to o czym powiedziałam, ale jako samorząd będziemy czynić takie działania, żeby wprowadzenie tej ustawy było jak najmniej bolesne dla rodziców, ale również dla <clears throat> nauczycieli, których jest około trzysta osiemdziesiąt osób w liceach, gimnazjach, około stu osiemdziesięciu prac-, y, pracowników y, pozapedagogicznych, więc jest to ogromna rzesza, ponad sześciuset osób.
Chodzi o to najprościej, jak mówi Pani o siatce godzin, której jeszcze nie ma i programie podstawowej, przedmiot, po, po, po podstawie, o podstawie nauczania, tak?
Podstawy nauczania.
To chodzi o to, czy będzie na przykład zaplanowane według programu dwie godziny historii, czy jedna godzina historii. Od tego zależy, ilu nauczycieli będzie kwalifikacjami.
Dokładnie, dokładnie, z jakimi kwalifikacjami będzie mogło realizować naukę, którzy nauczyciele będą mogli y, uczyć y, uczniów w klasach siódmych, ósmych i wygaszanych gimnazjum, a którzy na przykład będą mogli, bo posiadają również takie kwalifikacje, przejść do nauczania y, wczesnoszkolnego w nowej szkole. Na szczęście y, zarówno szkoły podstawowe, jak i gimnazja, to jest tym organem prowadzącym jest samorząd, dlatego y, i wszystkie szkoły świetnie ze sobą współpracują. Dlatego też mimo wszystko, jeżeli te akta wykonawcze i te informacje, i te dokumenty, o których przed chwilą mówiłam, pojawią się, na pewno ta współpraca dotycząca zabezpieczenia pracy dla tej ponad sześciusetosobowej grupy pracowników będzie, będzie łatwiejsza. Chciałam jeszcze jedno zaznaczyć, że nowe prawo oświatowe również zmienia system edukacji w szkołach obecnie ponadgimnazjalnych, tak? O czym tu nie mówimy, bo gmina nie jest organem prowadzącym szkoły, czy też zawodowe, czy technika, czy, czy, czy licea. Ale w naszym zespole i z nami współpracuje, jest członkiem zespołu pan dyrektor zespołu szkół w Polkowicach. I też liczymy na to, że jeżeli jakiekolwiek pojawią się szanse i możliwości wymiany kadr, czy uzupełniania się, to na pewno też z powiatem będziemy świetnie współpracować, bo od pierwszego dnia w moim zespole również zasiada pan starosta. I to jest bardzo istotne, że wszystkie szkoły na terenie gminy Polkowice, również ta szkoła, o której dzisiaj nie mówimy, w Jędrzychowie, bardzo istotna, z której też się odbędą spotkania, z którymi też będziemy rozmawiać z rodzicami, Nie tylko cieszy się tą dobrą współpracą między poszczególnymi placówkami, ale również dbamy w budżecie gminy właśnie o dofinansowanie również wszystkich typów szkół, również zespołu szkół. Dlatego też liczymy na wsparcie, na współpracę i na tą dobrą aurę, dobry klimat, który pozwoli, że dzieci we wrześniu naprawdę z dużym, z radością, a rodzice ze spokojem dzieci swoje przyprowadzą pierwszego września do szkoły.
Myślę, że, że nauczyciele są tą grupą zawodową, która się uczy i doskonali nieustająco. To chyba nie ma drugiej w Polsce takiej, choć bo dotyczy to praktycznie cał, całego zespołu nauczycielskiego, oczywiście nie tylko w Polkowicach, ponieważ ciągłe zmiany w oświacie wymagają od nauczycieli ciągłe, ciągle nowych kwalifikacji. Studia choćby podyplomowe to są studia kosztowne. Czy nauczyciele, którzy będą musieli zmienić trochę swoje kwalifikacje, będą mogli liczyć na wsparcie samorządu?
Pani redaktor, w momencie, gdy pojawią się chociaż część tych aktów wykonawczych do ustawy, pojawi się siatka godzin, gdy będziemy wiedzieli, jakie mamy potrzeby i możliwości, wtedy przysiądziemy bardzo szybko i bardzo intensywnie do budżetu gminy i przewidujemy, że reforma oświaty również będzie wymagana, wymagała zmian w budżecie. I na pewno takie zmiany, które będą wymagały, zmiany w budżecie, które będą wymagane, będą przeprowadzone. Tak jak powiedziałam, samorząd jako ten organ prowadzący ma wręcz za punkt honoru ten bardzo istotny obszar, w którym uczestniczymy wszyscy, choćby przez to, że dzieci chodzą do szkoły, wnuki chodzą do szkoły, yy, mieszkańcy pracują w oświacie. Jesteśmy wszyscy mocno zainteresowani tym, żeby dzieci nasze, polkowickie, absolwenci szkół za kilka lat mieli co najmniej takie wyniki jak absolwenci obecnych gimnazjum. Bo tak jak Państwo wiecie, wszelkie wyniki, które, wszelkie badania, które były prowadzone, potwierdzają, że umiejętności naszych gimnazjalistów w Polsce na skali europejskiej są bardzo wysokie. Dlatego też liczę na to, że owoce tej ustawy będą co najmniej takie, jak niestety te wygaszane gimnazja i ustawa dotychczas obowiązująca, nad którą, która była przez wszystkie lata doskonalona.
W ostatecznym rachunku tak naprawdę od, od liczby dzieci, od dzieci, od tego, ile się dzieci urodzi, ile dzieci pójdzie do szkoły, zależy, zależy liczba etatów nauczycielskich, bo przecież od tego, a nie od tego, czy jest to gimnazjum, czy podstawówka. Czy tutaj możemy patrzeć, czy możemy patrzeć z, z jakimś zaufaniem w przyszłość?
Mhm. Mhm.
Bo mam rzeczywiście wrażenie, ale pewnie niepełny ogląd, że w przedszkolach polkowickich dzieci nie brakuje i mimo tej zniżki takiej demograficznej, która w tej chwili jest w gimnazjach, to szykuje nam się fala naprawdę wielu młodych Polkowiczan, o wiele większa niż w tej chwili, tak?
Mhm. Niż demograficzny, który od wielu lat dotyczy większości krajów europejskich, w tym również Polsce, zawsze był, ta średnia krajowa y, y, była wyższa niż w Polkowicach. W Polkowicach zawsze się rodziło trochę więcej dzieci średnio, y, średnio polkowicko w stosunku do średniej krajowej, tak?
Do średniej.
I w tej chwili zauważamy również ten pozytywny bardzo trend, że tych dzieci w wieku przedszkolnym jest coraz więcej, mimo że y, rozbudowujemy cały czas bazę y, tą, tą przedszkolną, to y, informuję to osoby, które nie wiedzą, że we wszystkich szkołach podstawowych są oddziały przedszkolne, w których również znajdują się nasze dzieci, które za chwilę będą uczniami.
Przedszkolną.
Także nie obawiam się tego, że cztery szkoły podstawowe w samych Polkowicach, które się pojawią, to będzie prze, przerost potrzeb, jakie, jest na, jakie, jakie posiadamy. Chciałam jeszcze zwrócić na jedną uwagę, rzecz bardzo istotną. Jeżeli nie chcemy w Polkowicach, żeby dzieci uczyły się na trzy zmiany jak przed laty, jeżeli nie chcemy, żeby w klasy były przetłoczone,
Prze...
tak, przeludnione, <laughs> tak, więc to ta czwarta szkoła podstawowa w nowym systemie oświaty, ośmioklasowej szkole, jest bardzo potrzebna.
Przeludnione.
Obecnie założenia oświaty to jest w nauczeniu wczesnoszkolnym do dwudziestu pięciu uczniów powyżej trzeciej klasy, yy, praktycznie można wręcz powiedzieć nieograniczona. W Polkowicach to wygląda trochę inaczej. Średnia w klasach to jest około dwadzieścia jeden, przy, w jednej placówce średnia dwadzieścia cztery. Nie przekracza tej normy, która dotyczy maluszków, tak? I chcemy to utrzymać. Jeżeli byśmy w tym momencie, w tym okresie przejściowym stłoczyli wszystkie dzieci jeden osiem w obecnie funkcjonujących budynkach, to do tego by doszło. Dojdą jeszcze nowe roczniki liczne pierwszych klas i wtedy niestety ten komfort nauki dzieci nie byłby taki.
Na koniec jeszcze chciałam zapytać, bo jak pisałam informację o, tej, o tym spotkaniu z ekspertem do spraw prawa oświatowego, to porównałam sytuację samorządu nie tylko polkowickiego, każdego, Że dostali, dostaliście Państwo zadanie z wieloma niewiadomymi. To dajecie radę to rozwiązywać w takim ogólnym odczuciu? Czy to się da tak bez tych wszystkich aktów wykonawczych, bez rozporządzeń, bez podstawy programowej, bez siatki godzin? Da się to zaplanować skutecznie?
Jestem przekonana o tym, że tak. Te, tych kilka miesięcy pracy dotychczas na projekcie ustawy, która cały czas ewaluowała, ona się zmieniała do ostatniej chwili, były, były zmiany, spowodowały to, że wypracowaliśmy kilka modeli. Czekając na to, na ten moment, kiedy prezydent postawi kropkę nad i, i w tej chwili wiemy, że ten model, który proponujemy y, mieszkańcom, proponujemy gminie Polkowice, jest tym modelem, który najlepiej y, spełni y, potrzeby i oczekiwania mieszkańców, ale jednocześnie będzie ten projekt i ten model realizowany zgodnie z przepisami prawa, jakie zostało ustanowione poza nami.
Dziękuję Pani bardzo za rozmowę i spotkanie.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
Dziękuję.